Dzisiaj w naszej parafii czas szczególny, bowiem przeżywamy Dzień Wspólnoty Ruchu Światło Życie rejonu pabianickiego. Przeżywamy dzisiaj, jak wszyscy też wiemy, Dzień Papieski. 22 już Dzień Papieski, 44. rocznicę wyboru Karola Wojtyły na stolicę Piotrową.
Miałam to szczęście, że do komunii poszła razem ze mną, właśnie przygotowując się do komunii udzielonej przez papieża. Na pewno był to dzień bardzo gorący. Pamiętam, że było bardzo gorąco, było bardzo dużo dzieci, bardzo mocno to przeżywaliśmy. My jako dzieci chyba troszkę inaczej, dlatego że to było coś, do czego przygotowaliśmy się cały rok. Na początku dla mnie osobiście to był duży zawód, ale powiem dlaczego. Dlatego, że komunię miałam mieć dużo wcześniej, w maju, i nagle dowiedziałam się, że moja komunia będzie dopiero w czerwcu, więc na początku się bardzo popłakałam, a później dowiedziałam się, że będę miała ją udzieloną przez papieża. I tak naprawdę moi rodzice chyba najbardziej to przeżyli wtedy, że zostaliśmy wybrani, ja, moja siostra, i że przez cały rok przygotowaliśmy się do tego wydarzenia.
Tym razem, kiedy widziałem Jana Pawła II, to miałem takie doświadczenie, że zobaczyłem Pana Jezusa. Nie papieża, nie człowieka, ale że zobaczyłem Pana Jezusa. Papież był tak mocno przeniknięty łaską Pana Boga, był tak blisko Pana Jezusa, że ja miałem takie doświadczenie, że Pan Jezus przejechał obok mnie, że go widziałem.
Moje uczestnictwo w mszy świętej z Janem Pawłem II, wtedy pamiętnego 13 czerwca, tak naprawdę do końca jako dziecko nie rozumiałam, tak, tego, jaki zaszczyt mnie wtedy spotkał, ale moi rodzice oczywiście przekazali mi taką wiedzę i z każdym dniem, kiedy oczekiwaliśmy na ten dzień, było to coraz takie większe przeżycie dla mnie jako dziecka. Ja, tak jak powiedziałam, uczestniczyłam w tej mszy razem z moją Siostrą, która też również właśnie dostąpiła tej łaski, że tą komunię przyjęła właśnie z Janem Pawłem II. I ten dzień, tak jak mówiłam, bardzo długo był w naszym życiu. My do tej pory mamy wszystkie pamiątki, które są związane z tą uroczystością, począwszy od tych żółtych karteczek, jak ja wspomniałam, po emblemat taki pieszokomunijny, który jako dzieci mieliśmy wtedy przeznaczony. Ja chciałabym, żeby dzieci pamiętały o Janu Pawle II, bo to był papież, który był Polakiem, który tak naprawdę bardzo dużo uczynił i dla dzieci, i dla wszystkich tutaj nas. I myślę, że te dzieci będą pamiętać, dopóki my będziemy im tą wiedzę przekazywać, a ponieważ papież jest osobą, która jest święta, więc tak naprawdę powinna zostać w tym momencie w pamięci wszystkich. No, ja miałam to szczęście, że mogłam właśnie w ten sposób przeżyć swoją pierwszą komunię świętą. Myślę, że na całe życie będę to pamiętać, ale myślę, że to nie tylko dla mnie, ale dla rodziców i dla wszystkich, którzy wtedy uczestniczyli, szczególnie dla bliskich tych dzieci było bardzo ważne wydarzenie i tak naprawdę takie życiowe i to zapamiętamy no na zawsze, tak? Nie tylko tą komunię, ale to przede wszystkim spotkanie.
Coś może szczególnego cię urzeka w jego postaci?
Jest bardzo dobrym człowiekiem.
Jestem dumny, że po prostu to był Polak, tak? Że papieżem był Polak i w zasadzie, kiedy w mediach mówiono o papieżu, no to też trzeba pamiętać o tym, że to była jedna z najbardziej rozpoznawalnych postaci na świecie. To nie tylko jest zaszczyt, ale też duma dla każdego Polaka, że taka osoba na szczycie Kościoła piastowała i to też powoduje, że w mojej ocenie to zostanie do końca życia.